Mieszkańcy 9 sołectw z gminy wiejskiej Sanok przeciw włączeniu do Sanoka. Łącznie w konsultacjach społecznych wzięło udział ponad 2800 mieszkańców z 3955 uprawnionych. 98% wskazało w ankietach, że nie chce, aby ich wsie zostały włączone do Sanoka.
Mieszkańcy jasno wypowiedzieli się, że nie chcą, aby ich miejscowości zostały przyłączone do miasta Sanoka. Średnio u nas frekwencja wynosiła 72 i prawie 50%, bardzo wysoka frekwencja. I spośród tych, którzy poszli do głosowania, do konsultacji, ponad 98% wypowiedziało się za pozostaniem w gminie wiejskiej Sanok. Myślę, że jest to bardzo dobry wynik, bardzo wysoki zresztą, że mieszkańcy jasno zadecydowali, że chcą pozostać w gminie Sanok.
Przeciw włączeniu w granice administracyjne Sanoka opowiedzieli się także mieszkańcy Zahutynia w gminie Zagórz. Z kolei w konsultacjach społecznych w samym mieście wzięło udział blisko 4% uprawnionych, z czego 61% opowiedziało się za poszerzeniem granic Sanoka. Obecnie miasto zajmuje powierzchnię 38 km2. Władze Sanoka chcą włączyć w granice miasta teren o powierzchni ponad 40 km2. Ich zdaniem to ważny krok na drodze do zrównoważonego rozwoju miasta.
W tej chwili można powiedzieć, przygotowywany jest wniosek. Z 25 marca mamy sesję, podczas której podejmiemy uchwałę dotyczącą sołectw, o które chcemy poszerzyć miasto Sanok. Następnie taki wniosek składany jest do pani wojewody, który po zaopiniowaniu, można powiedzieć, wędruje do Warszawy, do prezesa Rady Ministrów.
Jeśli premier wydałby pozytywną opinię w tej sprawie, granice administracyjne Sanoka zmieniłyby się od 1 stycznia 2022 roku.